Baby patrzą.
Silencio.
Właśnie szukam, gdzie są te baby. No tak. Więc przede wszystkim bardzo dziękuję, żeście Państwo przyszli na otwarcie tej wystawy. Miesiąc fotografii nie ma takiego klasycznego wernisażu, tylko właśnie otwarta forma, że i kuratorki wystawy, i autorka wystawy są dostępni, ale jakoś tak powiedzmy mniej formalnie. Cieszę się, że przyszli Państwo kryniccy, którzy użyczyli mi swojej twarzy <laughs> wielokrotnie.
My się też cieszymy.
Cieszę się, że jest Jurek, który gdzieś się schował, który też mi użyczył swojej twarzy. Będzie moja siostra, która użyczyła mi swojego ciała i to nago, <laughs> ale dopiero za chwilę. Ja powiem tak. Wystawa i katalog są rezultatem długoletniej współpracy między Fundacją Kultura Obrazu i mną. Zaczęło się od takiej, powiedzmy, inwentaryzacji mojego archiwum, które jest przepastne, ma setki tysięcy negatywów, bo wszystko to, co tu widzimy, jest tylko fotografią analogową, nie ma nic cyfrowego. Ja w pewnym czasie, po długich oporach, przeszłam na fotografowanie cyfrowe, ale tu wybraliśmy wspólnie tylko analogową epokę mojej twórczości. No i może dobrze. I tu są i oryginalne moje kopie zrobione w ciemni, tak zwane vintage, i wydruki, które LabLab tu w Krakowie zrobił. I teraz tak, powiem, że była to droga bardzo ciernista. Nie było to za darmo, ani psychologicznie z mojej strony, ponieważ jest to jednak 44, są to 44 lata mojego życia i przez to trzeba przejść. Ja bym tego sama nigdy nie zrobiła i za to jestem dziewczynom wdzięczna, że mnie do tego zmusiły. I że w ten sposób też odkryłam trochę nowych zdjęć, których kiedyś nie widziałam i które oczywiście przeoczyłam, bo to tak jest. Ale bolesne jest też dlatego, że wielu ludzi odpadło, nie żyją. Znalazłam fotografie, które coś tam poruszyły we mnie i nie było to proste z tego powodu. Następnie też powiedzmy różne spojrzenia, spojrzenia młodszego pokolenia i moje troszkę się jednak różni. I ta wystawa Właściwie więcej mówi, powiedzmy, o osobach, które tą wystawę skomponowały, niż o mnie jako fotografce. No ale do Państwa należy ocena, czy to <laughs> jest dobre, czy nie. A, widzę Asię Osiewicz. Bo zaczęło się wszystko od Asi Osiewicz, która kilka lat temu przyjechała do mnie do Szwecji i zrobiła inwentaryzację materiałów, wszystkich materiałów, które dotyczyły mojego albumu, pierwszego albumu Kobieta, który ukazał się 40 lat temu w Szwecji. I ta książka jakoś żyje, przeżyła te 40 lat i ciągle jakby kogoś tam fascynuje. I Asia miała taki pomysł, żeby zrobić reprint albo zrobić nową wersję tej kobiety. No ale potem jakoś do tego nie doszło, bo z wielu przyczyn. I po kilku latach dopiero właśnie, nie wiem, jak was nazywać, fundacją, Fundacja Kultury Obrazu z Katowic przejęła jakby te i archiwum, i całą późniejszą pracę. Jesienią ubiegłego roku w Galerii Fundacji zrobiliśmy małą wystawę, taką też opartą tylko o moje fotografie. I to był taki jakby wstęp do tego, co się tu stało. Więc ja proponuję, żeby dziewczyny opowiedziały same coś o tej wystawie. <laughs> Jak one to widzą, jak się to stało. Katalog jest bardzo dobrze zrobiony, uważam. Zrobiony przez Jasia Piechotę. Ale mówię, wszystko było ciężką pracą, ciężką pracą. Ciężką pracą była również strona techniczna, którą Barbara Kubska jest świetnym technikiem, świetna jest w Photoshopie, ale wszystko było jednak, ten dystans geograficzny utrudniał tą pracę, bo prawdę mówiąc, tylko ja wiem, jak ta fotografia ma wyglądać, bo to nie jest tylko sfotografowanie czegoś i tak to ma być, tylko ja wiem, bo fotografia to malowanie światłem, nie? I ja chcę sobie to doświetlić, to przyciemnić, tak że była to ciężka praca. Ale muszę powiedzieć też, że dwóch moich kolegów po fachu, tu obecny Bertil Quirin i Jerzy Kowalski, który jeszcze nie dotarł, razem studiowaliśmy fotografię w Göteborgu, też przyczynili się do tego, żeby to jakoś ogarnąć, bo ja no w każdym razie bardzo im jestem za to wdzięczna i cieszę się, że takie przyjaźnie tak długo przeżywają. Muszę oczywiście wspomnieć o Bubie, Bo Persson, który wytrzymał to wszystko, bo to się <laughs> trochę jednak ciągnęło. Troszkę panował nad tekstami, troszkę mnie hamował w moich emocjonalnych reakcjach, także...
Dziękuję.
To może wy teraz coś powiecie.
Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Ewelina Lasota i tak jak już Joanna wspomniała, reprezentuję Fundację Kultura Obrazu, działamy w Katowicach. Joanna, jeden jej korzeń sięga Śląska, dlatego też Katowice właśnie stały się tym miastem, które i nasza fundacja, które się zainteresowały jej twórczością. Bo kiedyś tam przeniosłam i zapytałam koleżanki, czy znają jej twórczość jakoś szczegółowo i czy te fotografie są rozpowszechnione. Okazało się, że faktycznie ta kobieta, o której Joanna wspomniała, wydana w latach 70., jest takim jedynym punktem odniesienia, że trzeba powiedzieć coś więcej.